Strzelił siedem goli, to był jego najlepszy wynik. Teraz ten wynik może poprawić. No a później w siedemdziesiątej drugiej minucie wszedł na boisko Ireneusz Jeleń. Pierwszy kontakt z piłką Polaka i od razu gol na dwa do dwóch. Strzelił siedem. To pierwszy gol Ireneusza Jelenia w tym sezonie w Ligę. Przypomnijmy, że w tamtym sezonie był on najlepszym strzelcem Auxerre. Strzelił dziesięć goli. Drugi kontakt z piłką Ireneusza Jelenia i druga bramka, więc fantastyczne wejście Polaka. Tym razem podawał byłemu piłkarzowi Wisły Płock Duńczyk Thomas. To pie... stopy wychodzą na prowadzenie cztery do dwóch. Podopieczni Jeana Fernandeza, ale to jeszcze nie koniec kanonady, przede wszystkim nie koniec bramek Ireneusza Jelenia. Polak po podaniu Oliecha strzela trzecią bramkę w dziewięćdziesiątej minucie. Hat-trick Jelenia. pięć do dwóch prowadzą gospodarze. Absolutnym bohaterem oczywiście Polak, który kropkę nad i stawia Ireneusz Jeleń po cudownym podaniu Pedrettiego. Cudownie uderza Polak, lobując bramkarza Le Mans i ustalając wynik tego spotkania na trzy do zera. Świetna asysta Pedrettiego, po której Ireneusz Jeleń strzela swoją czwartą bramkę w Ligę w tym sezonie. Dla Le Mans to trzecia porażka z rzędu na wyjeździe. Auxerre Le Mans trzy do zera.
Ballon dans le bas-ventre, tient deux contre deux avec Niculae. Alors est-ce qu'il va aller au bout de son effort? Garder le ballon ou chercher Yelen? Ouverture pour Yelen. Pas de hors-jeu. Yelen pour le but de la délivrance. Voilà, ça fait deux zéro. Avec la rage derrière de Traoré, de Pento, il y avait peut-être une position d'hors-jeu. Il y a en tout cas une passe décisive de la part de Niculae. Et le but marqué par Ireneusz Jeleń, une joie rare. Regardez, elle est belle cette image. Kahlenberg, Yelen et Jean Fernandez, ils savent que le maintien est pratiquement en poche pour la J A qui mène deux zéro dans le temps additionnel.
Oui, ça y est, c'est fait, c'est fait, c'est fait. Mais quelle résistance de la part des nordistes, hein. Il a fallu, pour être tranquille, tranquillisé, que attendre la dernière seconde.
Allez, on voit d'abord le, le, le travail magnifique de Niculae.
On va, on va voir s'il y a... Non, il me semble qu'il est parti derrière. Maintenant, il faut être juste sur la, sur la ligne.
En tout cas, la...
Quelle délivrance, quelle délivrance pour cette équipe de la J A.
Ballon dans le bas.
Brive prend l'eau de toutes parts et encaisse de nouveaux buts. Yelen puis Maolida, encore lui, enterre définitivement les illusions. Auxerre l'emporte au final six buts à deux et se qualifie pour les quarts de finale.